Tekst Manny na 18 maja. Do odpoczynku bowiem wchodzimy, my, którzy uwierzyliśmy. Żydów rozdział 4 werset 3. Komentarz parauzyjny. Nasz odpoczynek w Panu jest zupełny w takiej mierze, w jakiej Mu ufamy. Ten, kto w pełni wierzy, w pełni odpoczywa, ten, kto wierzy jedynie częściowo, częściowo odpoczywa. Idealnym stanem duchowego Izraelity jest osiągnięcie doskonałego odpoczynku, doskonałe zachowywanie sabatu w jego obecnych doświadczeniach oraz oczekiwanie i staranie się o inny jeszcze pełniejszy odpoczynek, rzeczywisty odpoczynek udoskonalonego stanu, odpocznienie, które pozostaje dla ludu Bożego. Starajmy się więc, abyśmy weszli do tego odpocznienia, sabatu, żeby kto nie wpadł w ten przykład niedowiarstwa, cielesnego Izraela. Żydów rozdział 4 wersety od 9 do 11. Reprint numer 2534. Komentarz epifaniczny. Cotygodniowy sabat Żydów z towarzyszącym mu odpoczynkiem od pracy i oddawaniem czci Bogu, trafnie symbolizuje tysiącletni sabat z towarzyszącym mu odpoczynkiem od przekleństwa i służeniem Bogu. Usprawiedliwienie z wiary przypisuje nam doskonały tysiącletni odpoczynek oraz umożliwia posiadanie odpocznienia przez wiarę w dokończone dzieło Chrystusa. W swym poświęceniu usilnie staramy się aż do śmierci o to, abyśmy mogli wejść do odpocznienia, jakie pozostaje dla ludu Bożego w jego chwalebnym królestwie. Równoległe cytaty według tak zwanego przekładu dosłownego Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, SNPD. Izajasza rozdział 26 werset 3. Zamiar utrzymany, strzeżesz pokoju, pokoju, bo Tobie zaufał. Żydów rozdział 4 wersety od 3 do 11. Do odpoczynku bowiem wchodzimy, my, którzy uwierzyliśmy, jak stwierdził, jak przysiągłem w moim gniewie, nie wejdą do mojego odpoczynku, pomimo jego dzieł dokonanych od założenia świata. Tak bowiem stwierdził gdzieś o dniu siódmym, i odpoczął Bóg siódmego dnia od wszystkich swoich dzieł. A tutaj znowu, nie wejdą do mojego odpoczynku.
Jeśli więc niektórzy mają do niego wejść, a ci, którym najpierw zwiastowano dobrą nowinę, nie weszli z powodu nieposłuszeństwa, to znowu wyznacza pewien dzień, dzisiaj, i mówi po tak długim czasie za pośrednictwem Dawida to, co przedtem zostało powiedziane, dziś, jeśli usłyszycie jego głos, nie znieczulajcie waszych serc. Gdyby ich bowiem Jozue wprowadził do odpoczynku, Bóg nie mówiłby po takim czasie o innym dniu. A zatem pozostaje odpoczynek szabatni dla ludu Bożego, kto bowiem wszedł do jego odpoczynku, ten też odpoczął od swoich dzieł, jak Bóg od swoich. Postarajmy się zatem wejść do tego odpoczynku, aby ktoś z was nie upadł, tak jak w tym przykładzie nieposłuszeństwa. Rozdział 3 wersety 14 i 18. Staliśmy się bowiem uczestnikami Chrystusa, jeśli tylko początkową podstawę zachowamy niewzruszoną aż do końca, i którym to przysiągł, że nie wejdą do jego odpoczynku, jeśli nie tym nieposłusznym. Ewangelia Mateusza rozdział 11 wersety od 28 do 30. Chodźcie do mnie wszyscy zapracowani i przeciążeni, a ja was odświeżę. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem łagodny i pokorny sercem, a znajdziecie odświeżenie dla waszych dusz. Gdyż moje jarzmo jest wygodne, a moje brzemię lekkie. Ewangelia Jana rozdział 14 werset 27. Pokój zostawiam wam, mój pokój daję wam, nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży wasze serce i niech się nie boi. Rozdział 16 werset 33. To wam powiedziałem, abyście we mnie mieli pokój. Na świecie będziecie mieć ucisk, ale odwagi, ja zwyciężyłem świat. Rozdział 20 werset 19. Gdy nastał wieczór tego właśnie dnia, pierwszego po szabacie, i, z obawy przed Żydami, drzwi były zamknięte tam, gdzie przebywali uczniowie, wszedł Jezus, stanął pośrodku i mówi: pokój wam. Dzieje apostolskie rozdział 10 werset 36. Co do słowa, które posłał synom Izraela, głosząc Ewangelię o pokoju przez Jezusa Chrystusa, On to jest Panem wszystkich. Rzymian rozdział 2 werset 10. Chwała zaś, cześć i pokój każdemu czyniącemu dobro, najpierw Żydowi, potem i Grekowi. Rozdział 5 werset 1. Usprawiedliwieni zatem z wiary, pokój mamy z Bogiem przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa.
Rozdział 14 werset 17. Królestwo Boże bowiem to nie pokarm i napój, lecz sprawiedliwość i pokój, i radość w Duchu Świętym. Rozdział 15 wersety 13 i 33. A Bóg nadziei niech was wypełni wszelką radością i pokojem, gdy trwacie w wierze, po to, byście obfitowali w nadziei, w mocy Ducha Świętego. A Bóg pokoju niech będzie z wami wszystkimi. Amen. Efezów rozdział 2 wersety od 14 do 17. On bowiem jest naszym pokojem, tym, który z dwojga uczynił jedno, gdy usunął mur podziału, nieprzyjaźń, przez swoje ciało. On zniósł prawo przykazań, zawartych w ustawach, aby z dwóch stworzyć w sobie samym jednego nowego człowieka, czyniąc pokój, i obu pojednać z Bogiem w jednym ciele przez krzyż, na którym zniszczył nieprzyjaźń. A gdy przyszedł, głosił pokój wam z daleka i pokój tym z bliska. Filipensów rozdział 4 wersety 7 i 9, a pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł waszych serc i waszych myśli w Chrystusie Jezusie. Czyńcie też to, czego się nauczyliście, co przyjęliście, co słyszeliście i co widzieliście u mnie, a Bóg pokoju będzie z wami. Kolosensów rozdział 1 werset 20, i przez Niego pojednać ze sobą wszystko, wprowadzając pokój przez krew Jego krzyża, przez Niego, czy to na ziemi, czy w niebie. Rozdział 3 werset 15, ponadto w waszych sercach niech rządzi pokój Chrystusowy, do którego też zostaliście powołani w jednym ciele, i bądźcie wdzięczni. Drugi Tesaloniczan rozdział 3 werset 16, a sam Pan pokoju niech wam da pokój zawsze i we wszelki sposób. Pan niech będzie z wami wszystkimi. Pieśni 244, 48, 97, 107, 176, 179, 305. Wiersze Brzasku, 167, Doskonały pokój Boży. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5433. Tekst Manny na 18 maja. Do odpoczynku bowiem wchodzimy, my, którzy uwierzyliśmy, Żydów rozdział 4 werset 3. Pytania, czy w tym tygodniu cieszyłam się odpoczynkiem wiary? Jak? Co mi w tym pomagało lub przeszkadzało? Jaki był wynik?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.